Przypomnijmy, do zdarzenia doszło ponad 2 miesiące temu, w niedzielę 23 maja.
Ciało zawodnika zostało odnalezione w niedzielę nad ranem. Nieżyjącego żużlowca odnalazła jego konkubina. W samochodzie, w busie zaparkowanym na podziemnym poziomie garażu, który znajdował się w budynku, w którym obydwoje mieszkali. Tam w niedzielę pracował prokurator, pracowali policjanci, również na miejsce został wezwany lekarz patomorfolog.
Dziś po wielu badaniach prokuratura zdecydowała się ujawnić wstępne wyniki badań histopatologicznych.
Uzyskaliśmy wyniki badań histopatologicznych. One wskazują na to, iż w jego organizmie stwierdzono zawartość środków odurzających. Te wyniki zostały przekazane biegłemu, który w terminie 3 tygodni wyda opinię, czy i w jakim zakresie ten fakt miał wpływ na jego śmierć.
Pojawiły się pogłoski, że zmarły żużlowiec mógł zajmować się także rozprowadzaniem środków odurzających. Tę kwestię również ma wyjaśnić prowadzone śledztwo.
W tej chwili mówię tylko o tym, co jest pewne. Czy takie okoliczności miały miejsce, w tej chwili jest zbyt wcześnie, aby na ten temat udzielać jakichkolwiek konkretnych wypowiedzi.